Z tej strony JABBAXD. Dzisiaj otworzymy dziesięć saszetek, już ostatnich, więcej nic już nie mamy. Zostawiliście ponad dwieście siedemdziesiąt łapek w górę, za co bardzo Wam dziękuję. No, przechodzimy do pierwszej saszetki. Dobra, otwieramy. Co tu mamy? Bibi. Też odwrócony kolor. Znów El Primo. Poco. Shelly. Spike. Yy, nie, mamy wszystko. Na razie Tara. Colt. Barley. No nie najlepsza saszetka. Przechodzimy do jeszcze jednej. No i otwarta jest. Nie wiem, co się stało, ale dobra, otwieramy. El Primo. Bro, Brock. Leon. Colt. Bibi. El Primo znów. Poco i Shelly. Wszystko mamy. To teraz tą świąteczną sobie otworzymy. Tą. To też chyba otwarta. Też. Barley. Nita. Tygrys Nita. Frank. Bull. Daryl. Kyle. Tara i Kruk. Dobra. Otwieramy następną. Jessie chyba mamy. Mamy. Nita mamy. Kyle mamy. Jean mamy. Kruka mamy. Kruka mamy. Bibi mamy. Kyla mamy. No to otwieramy następną. Dobra. Mm, Daryl. Kyle. Tara. Znów Kruk. Poco. Jessie. Kyle i Nita. No znów mamy. Nic ciekawego na razie nie jest. Dobra. Jeszcze trzy saszetki. Czy cztery? Cztery. Nita. Jessie. Spike. Nita znów. Barley. Colt. Świąt, ten świąteczna Penny to fajny skin. I Spike. Nie, to cztery saszetki jeszcze, czyli otwieramy. A nie, otwarta. Kruk.
Bibi, Carl, Barley, mm, Kruk, Mała Skrzynia, Poco, Nita. To jeszcze trzy saszetki. Barley, Jessie, Bull, fajny, yy, bo też spoko, Colt, tą sobie zostawimy, Mortis i Rosa i no Dynamike. Teraz jak otworzymy te dwie ostatnie saszetki, to już nie będzie tych unboxingów kart Brawl Stars, yy, bo już nie mam więcej saszetek. No szkoda, ale dobra. Spike, Colt, Jean, Poco, Jean i jest Megabox, Bibi i Kruk. I ostatnia saszetka. Oby coś fajnego się trafiło. Trzeci, ostatni i jest. Nie mamy, nie mamy Broka. W końcu coś fajnego. Mortisa mamy, ale fajnie mieć go. Daryl mamy, Tara mamy, Pam mamy, Spike'a mamy, Bulla mamy i Broka mamy. No już nic nie ma, jak widać. No to by już był koniec na tego odcinka. Nie wiadomo, kiedy się pojawi następny unboxing card Brawl Stars, ale może się pojawić na przykład za cztery albo pięć dni. A unboxing card Fortnite. To by było na tyle, więc pa!